Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy sobotę, ostatnia sobota lutego. Rozsiewamy wapno na tej nowej działce. Powiem wam, że jestem mile zaskoczony. Tak ono wygląda. Wapno magnezowe. Bardzo dobrze się rozsiewa. Wszystko wychodzi z siewnika. Już jeden big bag właśnie rozsiałem. Pokażę wam tutaj. sześćset kilo niby na hektar powinno się dawać. Ja tam sypę więcej, siedemset, osiemset. Zaraz trzeba uprawić. Bronami przemieszać. Grubo leży. Sypiemy za chwilę kolejny. Rozsiewamy. I jeszcze na pewno wam coś nagram z uprawy. Tutaj pokażę wam jeszcze, brat zdejmuje. Big bagi mam na paletach. Trzydziestka o dziwo. Ciężko, ale yy, podnosi cały big bag sześćset kilo. Bo już na podwórku próbowaliśmy. Teraz yy, właśnie zobaczymy, yy, jak podniesie tutaj na polu, bo wiadomo, jest miękcej, ale powinno dosięgnąć. Dzisiaj yy, przywiozłem jeszcze dwie przyczepy obornika.
No i został mi ostatni przejazd. Yy, tak to leży strumykiem na siódmym otworze, yy, jedynką szosową Fergusonem. O, zero, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Kawałek folii zostało. Takie zdarzają się, ale to jest nic. Bardzo dobrze się rozsiewa to wapno, jak najbardziej polecam. Myślałem, że to będzie gorzej. Bardzo równomierny wysiew. Nie zapycha się w ogóle, bo raz jednego roku miałem, to się zapychało strasznie w tym rozsiewaczu. To to bardzo równo się rozsiewa. Taka kaszka jest. Jestem bardzo zadowolony. No i ja jadę, zaraz uprawiam. I to by było na tyle.
No jeszcze na koniec pokażę wam aronię, jak wygląda. Krzaki tak do błotnika sięgają w Fergusonie. I zaraz y, pierwszy marzec, y, więc damy tutaj ultry. Pod jęczmień kupiłem ultrę, to tutaj też damy na tą aronię na pół hektara. dwieście kilo sypniemy, nie będziemy żałować. Pewnie tu aronia nigdy tak nie widziała nawozu, więc jest ekologiczna. Pomału aronia wiadomo, później puszcza niż porzeczka, ale już jakby świeża końcówka była, więc mówię, we wtorek siejemy i pod rzepak, i pod pszenicę, pod zboża dajemy azoty. Jak wystarczy czasu, yy, damy też pod aronię. Tak to wygląda, sześć rządków. I więcej na pewno zobaczycie w kolejnych filmach. Postaram się coś nagrać, więc teraz już ostatecznie subskrybujcie kanał. Pozdrawiam wszystkich. Cześć. No i zobaczcie, co za sprzęcior jedzie do nas. Rozkładamy zaraz brony i przemieszamy trochę na razie. I trzeba zbierać kamieni, bo kamieni jest. I później przed siewem dopiero pójdzie N P K, e, saletrzaku trochę przemieszamy, wtedy agregatem i później agregat uprawowo-siewny siewnikiem, więc rozkładamy.